Budowa własnego domu to przede wszystkim duża odpowiedzialność. Nie jest to chwilowy kaprys ani zwyczajny zakup. Dlatego w naszym programie przychodzimy z pomocą przyszłym właścicielom. Rozwiązujemy budowlane zagadki i doradzamy w trudnych wyborach. W tym odcinku dowiesz się, jak wybrać projekt i ekipę oraz czym różnią się poszczególne etapy budowy domu. Zacznijmy od początku, czyli od projektu. Wybierając go, mamy dwa wyjścia. Pierwsze z nich to katalogi. Plusem jest duży wybór i różnorodność oferowanych projektów oraz atrakcyjna cena. Średnio dwa tysiące pięćset złotych. Minus to brak wpływu na wygląd naszego domu oraz dodatkowe koszty, które pojawiają się w przypadku wprowadzania zmian. Innym rozwiązaniem jest projekt domu na zamówienie. Jego najmocniejszą stroną jest indywidualne podejście architekta do inwestora. Powstający projekt musi spełniać oczekiwania i wymagania klienta, którego ogranicza jedynie jego wyobraźnia oraz budżet. Minusem jest niestety cena. Przeciętnie waha się w granicy od sześćdziesięciu złotych za metr kwadratowy. Jednak bez względu na projekt, jeśli chcemy cieszyć się domem przez lata, musimy wybrać spośród tysięcy ekip budowlanych tę najlepszą. W tym przypadku zdecydowanie polecamy zasięgnąć języka u rodziny, znajomych lub sąsiadów. Podczas poszukiwań warto również zajrzeć na fora internetowe. Najlepszym dowodem na profesjonalizm wykonawcy są rekomendacje inwestorów, wyróżnienia i nagrody, a także certyfikaty ze szkoleń. Zdecydowanie odradzamy zatrudnianie ekip, które pracują na czarno lub mają niewielkie doświadczenie. Jednak bez względu na wybór wykonawcy polecamy skorzystanie z usług kierownika budowy, który czuwać będzie nad prawidłowym przebiegiem wszystkich robót. Gdy już wybierzemy projekt i znajdziemy ekipę budowlaną najlepszą z najlepszych, można rozpocząć budowę. Na początku wykonujemy stan zerowy, wyrównanie działki, drenaż, izolację fundamentów, ułożenie instalacji podposadzkowych i wybetonowanie posadzki. W następnej kolejności stawiamy ściany zewnętrzne i wewnętrzne, budujemy komin oraz wykonujemy strop i więźbę dachową. Aby zamknąć stan surowy, musimy jeszcze wstawić okna i drzwi, a także pokryć cały dach. Kolejnym etapem budowy domu jest stan deweloperski. Wymaga on ocieplenia ścian i poddasza, wykonania przyłącza mediów i wewnętrznych instalacji, otynkowania, zrobienia wylewki, a także budowy ogrodzenia i dojazdu do garażu. Gdy już to zrobimy, dom jest prawie gotowy do zamieszkania. Teraz pozostało zabrać się tylko za wykończenie wnętrz. Kładziemy podłogi, kafelki, malujemy ściany, montujemy gniazda elektryczne i włączniki i w końcu wstawiamy meble. W tym odcinku to już wszystko. W kolejnym podpowiemy, z czego budować ściany. Oglądaj nas, a twoja budowa pójdzie sprawnie i bez problemów.